Cześć, siemano widzowie, ja jestem Towar, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Teraz jest odcinek z Brawl Stars. Odcinek z Brawl Stars. Chyba chcę sobie zakupić karnet. Ale nie wiem, czy mi się opłaca kupować. No niby fajny jest. Fajny jest karnecik, ten z hakerami. A jeżeli już bym chciała kupować, to bym kupiła chyba plusa, bo y, bardziej mi się opłacało. Ale nie wiem, zobaczę, ile kosztuje plus, ile kosztuje plus, błagam, będzie jakoś coś na to mnie stać. Kurde, nie stać mnie, mam pięćdziesiąt trzy złote, a moja mama na pewno mi nie pozwoli. Więc bym, jeżeli już kupowała zwykły karnet zadymiarski, bez plusa. To może w następnym odcinku. W dzisiejszym odcinku chcę sobie pograć w sumie w rankingowe. Bo już jest. Można. Więc lecę i klikam gierkę i rankingowy. Co będzie? Gorąca strefa, i czas. Nie wiem, nie wiem, co to jest strefa w sumie. Dobra, gorącą strefę w sumie biorę chyba Melody. Biorę Melody. Na większości zadymiarzy nie mam. No ja jestem taką bardziej początkującą osobą w Brawl, ta, <laughs> w Brawlu. Jeżeli chcecie też z Squad Busters, to też możecie mówić, pisać. Ja będę po prostu... Ej, dobra. Dałam idealną chyba postać. Dobra, tym, te, dobra, dobra. To Bibi ich pokona. Tu. Ja idę tu. Dobra, jest git. I sobie poradzi? Poradzi. Dobra. Jest git. Uff. O kurde, zabił mnie. Dobra, dobra, wygrałem to, wygrałem. Na easy. Na easy, stój tam, stój. Dobrze. I teraz tutaj lecimy. Han.
Dobra. Dobra, jest. Jest, widzowie, mamy to. Dobrze się bawię. Było git. O, star dropik. No, rzadki. Bardzo rzadki w sumie. Jest git. E, teraz lecę dalej. O. Dobra, lecę dalej z kolejną gierką. Tym razem zbiór klejnotów, o nie, nienawidzę tej. Dobra, na zbiór klejnotów chyba polecę e, też to albo tu. Pomóżcie mi wybrać. Dobra, baza. Dobra, jestem bazem. No, złoty smok, no, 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 no. Ja miałem ten karnecik. Fajny był. Dobra, dobra, dobra. Lecę, lecę. O kurde. Dobra. Kurde, zmarnowałam ulta. Dobra, zbierajcie moje, zbierajcie. Zbierajcie, dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy. O nie, gadżet bezpośrednio zużyłem. Dobra, dobra, dobra. O nie, o nie, zabiją. Dobra, dobra, dobra. Jest. Dobra. Na klejnoty najlepiej jest yy, baza. Dobra, kolejny knockout. No to Piperka. Piperka.
No nie, Edgar. Najgorzej będzie z Edga- Edgarem z naszej tej. No nie, w sumie on dobry będzie na, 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 no to. No i dziękuję. Napad. Hmm. Na napad to ja bym wzięła w sumie Lori i Lori. Uuu, ma groszy na dziesiątej. No to dobrze. Dobra, Colt z ultem, o, u, z hiperką będzie git. No. Jest git. O nie. No debil ten sam. Dobra, ten Hank nie umie grać, to dobrze. Dobra. Dobra, na easy, Jezu, jak łatwo. Lali Lori jest na to dobry. Kolejny knockout Piperka. No knockout zawsze Piperka. Piper. Ja na Leonu mam jedenaście, bo cały zmaksowany, ale tej hiperki nie mam. Najgorzej. Ja mam na hiperki Leona. Na Leon hiperki. O nie, nie przewidziałam, że to może być taka mapa. A w sumie mogłem sprawdzić, ale dobra, to no. Ja będę ich trzymała na dystans. Tutaj. Do Leonka. O, już zginął. A, bo to tylko ten. Dobra. O kurde. No dobra. Może Piperka nie jest najlepszym rozwiązaniem. Na tą mapę szczególnie. Leon jest dobry.
Kurde. Dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze, dobrze. Ale no niestety chyba przegramy. Chyba przegramy. On strzelać nie mógł. Ja nie mogę. On strzelać nie mógł. No dobra, no. Dobra. No, nie pykło. Znowu knockout. Taka mapa. Hmm. Ale dobra, wezmę tą Piperkę. Mam tutaj. Na knockout zawsze Piperkę brałam i to i teraz biorę. Dobra, ona chyba będzie tutaj w sumie dobra. No i tu trzymała na dystans. O nie, to a, to gdzieś tu. Dobra. O nie. Jak? To ja nie wiem. Ale dobra. Wszystkich pokonamy. Tyle, że... Dobrze. Jest. Teraz ostatnia runda, żeby wygrać. O nie. Mam tutaj dojechał. Nie, nie dam rady. Jeszcze tą hyperkę wziął. Jezu święty. No dobra, no mówi się trudno i idzie się dalej, no nie? Chcia-, chciałabym na tym odcinku otworzyć y, Star Dropa, tyle że... Y, jak to się nazywa? O, nie gorąco. Star Dropa rankingowego. Gorąco trochę Sandy biorę. Już diamenty mają? Jezu święty!
Dobra, popełnili błąd. Kurde. Dobra, ale jak na razie wygrywamy. Dobra, dobrze to Jessie, dobrze, dobrze, troszeczkę źle, ale dobrze. Kurde, jak oni to robią? Kurde. Oni w krzakach są. Kurde. Kurde! Dawajcie, dawajcie, dawajcie! Jest! Jest! Dobra, przynajmniej to zwycięstwo. Jeszcze jedno i będę miała u, y, rankingowego Stardropka. Więc jeżeli teraz wygram, to będę miała rankingowego, jeżeli nie wygram, no to będę musiała dalej grać. Ile już ten odcinek trwa? trzynaście minut, dobra, no to ostatnia gierka, no to taka, no to tutaj będzie Leon. Leon będzie dobry. No, no i drużyna przeciwna nie wie kogo wybrać. Dobra, wiedzą jednak. <laughs> Już złoty? Co jest? O Jezu święty. O nie, o nie, o nie, o nie. No niech się on nauczy strzelać, no nie. No on strzela, nie. Angelo, Boże święty. Kurde.
Dobrze. Dobrze. Dawajcie ją. Dobrze, dobrze. Teraz wystarczy, że wygramy i że będzie tak samo, <clears throat> że będzie tak samo jak wcześniej w tej rundzie. Poczekajcie, widzowie, bo ktoś mi puka. E, poczekaj! Mm, pewnie mama albo tata tam. No nie, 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 nie. Kurde. Dobra, idę im otworzyć. W międzyczasie grając. Dobra, widzowie, jest git. Ale no kurde, ich jest trójka, a, na, a jest ja, ja jestem atakowany. Kurde. Muszę jeszcze jeden mecz wygrać, żeby... No nie, dwa mecze jednak, nienawidzę tego. O nie, zaduma. No zadumaj nie to zagram. Nie no, to nie wiem, strzelkę. Myślę, strzelką sobie zagram i będzie git. Czas się kurczy. O nie, Edgar. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę i suby. Jest. Dobrze. Dobrze, już jeden gol jest. Dobrze. No i tylko będzie git. Kurde, jeszcze jedno właśnie. Najgorzej. Nagroda, no to chyba Piperką albo... Albo Frankiem w sumie, dobra. Frankiem. A co tu jest? Frankiem sobie zagram i będzie git. I mi się wydaje, że właśnie wygramy, bo ja mam dużo H P i będę ich atakować. <clears throat> Ale ten właśnie Edgar może mi właśnie przeszkodzić. Dobra. Lecimy. Tutaj lecimy. Kurde, już zginęłam, ale dobra, dobra. Mamy gwiazdkę, mamy przewagę. Mamy przewagę.
Dobra, jest git. Kurde, ulta zmarnowałam. No dobra, wygrywamy. Mamy dziesięć, oni sześć. Dobrze. I dobra, wygramy to na easy. Na easy, wystarczy, że zabijemy kogoś. No i dobra. Zabiłam i to mi dało dwie gwiazdki. No i mamy Star Dropa chyba. Tylko też teraz. No i mam tego rankingowego. I otwieram go. I ciekawa jestem, co będzie. Ej, dobra, to ikona gracza. To ikona gracza. O, i fajna, dobra, widzowie, ja już skończę. Żegnam się z wami. O, epicki jeszcze. Ja już kończę, e, koń, kończę. Żegnam się z wami. Do zobaczenia w następnego. No.